Pipciuś malutki. Pipciuś idzie na spacer. Ale tu na... Nie wchodź mi tu, nie wchodź mi tu. Niżej, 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 niżej. O, o. Ślicznie, ślicznie, ślicznie. Tak. Idziemy na spacer. Pipczek trochę pochodzi, trochę pofruwa i pewnie wróci do domu, no bo jednak... Ech, jednak tak, z gołębiami nie chcę chodzić. Sam fruwać też nie chcę i to takie o, o. O, proszę, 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 proszę. Chodź, Pipczek, chodź. Chodź, malutki. No chodź, malucha. O! O! No, o, tak, tak, tak. Idziesz na spacerek, tak. Kochane moje, śliczne moje, tak. Moja ślicznotka. Ojej, jak sobie przygaduje. Jak się odzywa ładnie. No ale z fruwaniem to jest problem. O. Na drzewo nie, tylko ewentualnie na dół, tak, Pipciuś? A, chodź, Pipciu. A ty, Pipczku. A ty, Pipczku śliczny. Tak, tak sobie marudzi nasz gołąbek.